Tutaj mam takie proste bombki, które bardzo łatwo wykonać z, ze wzoru, który najczęściej używamy na maty stołowe lub dywany, dokładając do niego bardzo malutki element dekoracyjny, który jest taką właśnie ozdobną zawieszką. Zacznę od zawieszki, ponieważ wydaje mi się, że jest to prostsza część i bardzo łatwo się wtedy nauczyć takich podstawowych em, splotów, które są nam potrzebne, żeby to wykonać. Żeby zrobić taką zawieszkę, ja używam dosyć małego szydełka, tu jest takie dwa, dwa i pół i taką cienką włóczkę, którą zaczynam pracę na mojej podstawce. Zaczynam od e, nabrania nitki i przewlekam ją przez ostatnie oczko mojej bombki. Oczywiście nie chcę zbyt długiej końcówki, więc troszeczkę tutaj przeciągam. O, sprawdzę tylko, czy tutaj dobrze nabrałam. Tak, przeciągam, żeby rzeczywiście ta końcóweczka tutaj nie była długa, nie przeszkadzała. Kładę ją na moich oczkach i będę wrabiała tą końcówkę do moich oczek, przerabiając tutaj kilka najprostszych, najłatwiejszych na świecie półsłupków. Nabieram, nabieram, przerabiając pierwszy półsłupek i zauważ, że tą końcóweczkę chowam do środka mojej pracy. Ja przysunę moją pracę, żeby było ją jeszcze wyraźniej widać. Zauważ, że tą końcóweczkę kładę na moich oczkach i przerabiam kolejne oczka najzwyklejszymi półsłupkami. I kolejne oczko. I końcówkę cały czas właśnie wrabiam do środka moich oczek. Dzięki temu nie muszę jej obcinać. Ona właśnie wejdzie sobie tutaj do środka mojej ozdoby. I kolejny półsłupek, kolejny półsłupek. Kiedy stwierdzam, że szerokość mojej zawieszki jest już wystarczająca, tak jak tutaj w tym przypadku, zamieniam i tył staje się początkiem. Po czym przerabiam jedno oczko łańcuszka i każde oczko, które przed chwilą stworzyłam przy pomocy półsłupków, przerabiam kolejnym rządkiem, wbijając jeden półsłupek w każde oczko. Ponownie przerabiam po prostu ten rządek jeszcze raz. Kiedy dojdę do ostatniego oczka, ponownie odwracam, przerabiam jedno oczko łańcuszka i każde kolejne oczko przerabiam ponownie.
I ponownie. I ponownie przerabiam każde kolejne oczko półsłupkiem. Ten wzór pokazuje dosyć szybko. Zakładam, że umiesz półsłupki, potrafisz zrobić podstawowe ściegi takie jak e, choćby oczko. Jeżeli masz z tym kłopoty i chcesz spróbować szydełkowania, to zachęcam Cię do kursu szydełkowania online, który znajdziesz na oplotki kropka p l w naszym sklepie. Tam w takich bardzo spowolnionych wideotutorialach nagrywanych na dużo grubszych nitkach, sznurkach pokazuję takie totalne podstawy. Ciężko by nam było je zademonstrować tutaj na tej cieniutkiej włóczce, ale gwarantuję Ci, że znając takie podstawy, z takim wzorem nie będziesz już mieć żadnych kłopotów. Oczywiście to już jest prawie wszystko. Wystarczy jeszcze zostawić kawałek naszej nitki. Ucinamy ją około takie piętnaście centymetrów i nabieramy, przeciągamy przez oczko i przeciągamy aż do samego końca. Dzięki temu wiemy, że nasza pętelka już się nie rozplącze. I ostatnia rzecz, którą robimy, używamy naszej nitki, aby przyciągnąć ją po drugiej stronie naszej zawieszki. Używamy do tego szydełka, jest po prostu najłatwiej. I blokujemy na takiej długości, jakiej potrzebujemy. Tutaj już nie ma filozofii, tutaj wystarczy najzwyklejszy supełek, który zaplątujemy na takiej wysokości, na jakiej chcemy wykonać naszą zawieszkę. Zaplątujemy tą nitkę kilka razy, żeby rzeczywiście była dosyć mocno zablokowana, żeby na pewno nam się tutaj nie ruszała, nie odwiązała, a końcówkę po prostu odcinamy. I nasza kolejna zawieszka do kolekcji poprzednich jest już gotowa. Ja oczywiście bardzo serdecznie zachęcam Cię, aby wykonać takie zawieszki w najróżniejszych kolorach, nie tylko jasno-beżowe. Aby wykonać taką zawieszkę, wykonuję najzwyklejszy na świecie Magic Ring. Na nim dwanaście półsłupków. Trzeci, czwarty. Zauważ, że pracuję tu bardzo niewdzięczną włóczką, jakąś taką końcówką znalezioną gdzieś na dnie koszyków. Zachęcam Cię, żeby też wykorzystać jakieś takie przydasie i końcówki, resztki. Zobacz, ta włóczka ma tu jakieś pętelki, no nie jest dobra jakościowo, ale to nie przeszkadza mi w tym, żeby wykorzystać ją do stworzenia właśnie takich handmade bombek. Zaletą takich bombek jest to, że nie są tłukące i spokojnie mogą je chwytać nawet małe rączki czy nasi pupile <laughs> grasujący po mieszkaniu.
Zamykam taki magic ring i od tego miejsca zamykam oczkiem ścisłym na końcu i pracuję nad kolejnym piętrem naszej bombki. Wykonuję taki udawany słupek przy pomocy trzech, trzech oczek, a następnie w każdym z dwunastu wykonanych oczek wykonuję po dwa półsłupki, po dwa słupki, przepraszam. Oczywiście w tym pierwszym już był ten mój pierwszy udawany, więc dorabiałam tylko jeden. Tutaj natomiast w każdym jednym oczku wykonuję jeden słupek. I kolejny. I jak widzisz, buduję tutaj właśnie taką wysokość kolejnego rządka, a właściwie kolejnego piętra i dzięki temu powstaje moja bombka. Oczywiście możesz takich pięter wykonać więcej. Ja tutaj pokażę tylko jedno, żeby nie trwał zbyt długo ten tutorial. Myślę, że spokojnie sobie poradzisz nad kolejnymi piętrami. Zachęcam Cię, żeby wykorzystać ten pomysł na takie zutylizowanie starych włóczek, jakichś takich zalegających sznurków. Takie bombki możemy wykonać praktycznie ze wszystkiego, niezależnie czy będzie to jakaś puchata włóczka, czy właśnie bawełniany sznurek, czy może nawet jakiś sznurek wędzelniczy, bawełniany zwykły, czy surówka bawełniana niebarwiona. Każdy z tych materiałów jak najbardziej nadaje się na takie bombki. Sekret tkwi w powtarzalności. Im więcej takich ozdób, tym bardziej widowiskowo będzie wyglądała taka choinka. Ostatnie oczko ścisłe, zamykam i moja bombka jest już właściwie gotowa. Zauważ, że wystarczy już tutaj tylko obciąć i właściwie zadbam tylko o to, żeby pozbyć się niepotrzebnych sznurków, czyli odetnę końcówki. I w tym miejscu, gdzie odcięłam ostatnią końcówkę, o tu jeszcze tą początkową też pozbędę się. W tym miejscu, gdzie odcięłam ostatnią końcówkę, wykonam właśnie moją zawieszkę. Zacznę troszeczkę wcześniej, może jedno oczko wcześniej, żeby właśnie ta nieestetyczna końcówka schowała się wewnątrz mojej zawieszki. Żeby ją wykonać, łapię sobie czarną włóczkę. Oczywiście nie musi być czarna, to też może być jakiś inny kolor tego zawiesz- zawieszenia, może biały, może właśnie jakiś inny kontrastowy. Jak najbardziej nie musi to być czarny. Tutaj myślę, że czarny bardzo fajnie widać ten kontrast na kamerze, więc widać dokładnie, co robię. Tym łatwiej jest mi podzielić się z Tobą tym pomysłem na szydełkowe bombki. Przerabiam kilka kolejnych oczek i zauważ, że tą końcówkę tutaj właśnie chowam do środka moich przerabianych oczek.
Przerabiam jeszcze kolejne oczko. I myślę, że przy takiej malutkiej bombce ten rozmiar zawieszenia jest, o, chyba aż za duży. Ale przerobię jeszcze to ostatnie oczko. I zawracam jedno dodatkowe oczko i dalej przerabiam każde jedno kolejne z oczek przy pomocy półsłupków. Dzięki temu buduję taką dekoracyjną zawieszkę. Myślę, że tutaj jeszcze jeden rządek i spokojnie nasza bombka będzie już gotowa. Gotowa. Ja odetnę fragment mojego sznurka, przeciągnę przez ostatnie oczko włóczkę, żeby rzeczywiście już mi się ta końcówka tutaj nie pruła. Złapię na przeciwległym końcu mojej zawieszki sznurek, właściwie jego końcówkę, końcówkę tej naszej włóczki. Wyciągnę ją tutaj. Sprawdzę mniej więcej, na jakiej wysokości tą zawieszkę chciałabym mieć i mniej więcej na takiej wysokości wykonam najzwyklejszy supełek. Może nawet dwa albo trzy, żeby rzeczywiście nam się to tu nie rozplątało. A następnie na samym końcu odetnę czarną końcówkę i właściwie moja bombka jest już gotowa. Także tak jak widzisz, niekoniecznie tylko beże, biele, ale każdy jeden zwariowany kolor nadaje się na takie właśnie handmade bombki. Trzymam kciuki za Twoje dekoracje świąteczne. Mam nadzieję, że z chęcią dodasz je do różnego rodzaju wieńców świątecznych. Jak najbardziej spójrz na kolejne tutoriale, na których pokazuję, jak takie świąteczne wieńce zrobić. Do zobaczenia w kolejnym wideo.